Witam serdecznie, Andrzej, co dalej? Słuchajcie, nowy dom i nowe niespodzianki. Powiem, pokażę wam zaraz. Ale jest cisza, spokój, słuchajcie. Jest super. Dobra, idziemy, pokażę wam niespodziankę. Prysznic, nie? Słuchajcie, ja jestem niski. Ja mam 1,68 m. Salonik, jak widzieliście. Tu wchodzimy do łazienki i słuchajcie, prysznic, nie? Ja mam 1,68 m i rozmiar prysznica, nie? Typowy rozmiar filipiński chyba. Nawet nie, bo ja jestem rozmiarem filipińskim. Prysznic jest tu. Ale to jeszcze nic. Słuchajcie. Nie wiem, czy ja dobrze to wam nagram. Tu jest prysznic. A po drugiej stronie jest gniazdko. Prysznic ustawiony na gniazdko, poczekajcie. Tu jest prysznic. Oddalę, może to będzie lepiej widać. Tu jest gniazdko, tu jest prysznic. No powiem, wyposażenie tego domu naprawdę jest fajne, bo jest wszystko. Ale tu jest gniazdko, tu jest prysznic, toaleta jest. I do mycia dupki jest. I no standard taki, powiem wam, fajny. Tu wieszaczek, nie, taki wywietrznik. No także niespodzianka, mówię, wezmę sobie prysznic, ale prysznic jest mniejszy ode mnie. No mogliby to chociaż na 1,80 m postawić, no ale kij, no dobra, jakoś jak stanę sobie tu i wezmę prysznic, to on będzie po prostu, prysznic po prostu będzie centralnie, widzicie, <laughs> na gniazdko, nie? Tak? Tak. Tu prysznic, tu gniazdko. No ale co? Jest spokój, jest fajnie. Materace już zakupione. Materace są. To trzeba po prostu wytargać, ściągnąć to ze ściany. Gdzie tu jeszcze to ciemno jest? Znaczy, a, tu jest. No to były te półki chyba na telewizor. No, jak tak to spoko. To też idzie do wyrzucenia.
O, też ja bym na tym nie powiesił 50 cali, czy tam ile, też bym nie powiesił. No każdy pokój ma kabel, nie? Bo są dwie anteny satelitarne. No, ale powiem gniazdka, kto tak. Jedno gniazdko potrójne, drugie gniazdko potrójne, trzecie gniazdko potrójne. No dobra, tu na tej ścianie. A na tej już nic. No przecież chyba, nie, tu jeszcze, nie, nie ma. No to pasowałoby, jak tu łóżko stoi, to tutaj, albo łóżko z tamtej strony, ale tam są drzwi. No nie wiem, jakoś się tu umebluje. Tak, to już powoli, powoli się tutaj rozkładam. Patrzcie, jaki bajer. A patrzcie, jaki bajer. Ha? Tak. Podać coś? Nie, tu już zamknięte. Dziękuję. <laughs> Nocna zmiana zakończona. To też się otwiera? O, też nie. Nie, no to bajka jest, powiem wam. No to mi się podoba, ten bajer. Ja lubię takie bajery. No. I ta cisza, słuchajcie. Fajnie jest na ulicy, przy ulicy mieszkać takiej turystycznej, ale te motorki, jak widzieliście na filmach, nie dało się po prostu wytrzymać. A tu cisza. Chatka oświetlona. O! Sierściuch jakiś. Będziesz chciał kość wędzoną. Będzie chciał kość wędzoną. Przyjdzie w łaskę. Jeszcze będzie lizał stopy. No, tutaj chyba wszystkie nie działają lampy. Chyba że jeszcze po prostu nie rozgryzłem wszystkiego. No i taka chatka, moi kochani, 3000 peso miesięcznie. O, kicia! Patrzcie, kota mam. Kicia, kiciuś, kiciusia. Słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale koty przychodzą praktycznie wszędzie, gdzie ja jestem, to i kot. Już mam przyjaciela. Tak? Ojeju. Kiciuś. Kici. No i jak się łasi. Jak się łasi.
O, ty wiesz, gdzie wpadłeś, nie? No nie miało chłopy z szyneczek i wędzonek. Tak, tyś to wyczuł, nie? Także mam już przyjaciela. Tak, jak cię nazwiemy? Wędzonka? Podpalany. Podpalany, tak? Wędzonek? Dobra, od was zależy, jak oglądacie ten film, jaką dać nazwę mojemu kotu. Jak go nazwać? No. I chodzi za mną. No widzisz? Oj, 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 oj. Tak? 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 Chodź, idzie za mną? Mam kota. Tak? No ale ja muszę jechać. No, drzwi, znaczy tutaj szyba do wymiany, bo jest jedna zbita, ale właściciel powiedział, że to zrobi. To by było na tyle. Andrzej, co dalej? Trochę zmęczony jestem tym wszystkim. Jeszcze internet załatwić, Wi-Fi załatwić, żeby podpięli. Kabel jest, wszystko jest, anteny satelitarne są, <laughs> kontakt z bazą jest, nie? Cisza jest. No powiem wam, na wypasie za te pieniądze powiem wam, że jest ciężko znaleźć, aczkolwiek jak szukacie, to znajdziecie. A ja mam nawet i kota. Kicia? Kici, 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 kici. Chodź, idziesz do mnie? No i mam kota. No. Także nazwijcie mi, dajcie mi jakieś namiary, jak nazwać mego kota. Ja bym tylko <laughs> podpalany nazwał. Tak? Wędzony, podpalany, King wsi i podpalany, tak? Oj, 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 oj. Tak? No co? No co, łasidełku, no co? No co? No co? No co? No, tak, tak, tak. Będziesz już mój. Tak, przyszłeś do mnie, będziesz mój. Ci uszy stoją jak wilkowi, kurde, ja cię kręcę. Tak? Będziesz mój? Będziesz mój? Tak? Pewnie, że tak. Dobra, żegnam się z wami, bo jeszcze muszę iść. No tak wygląda chatka. Żegnam się z wami i Andrzej, co dalej? Powiem wam, każdy dzień jest fajną niespodzianką. Ostatnio mnie tak zęby <laughs> bolały, ale obudziłem się jednego dnia. A, słuchajcie, powiem wam, tu za tą ścianą jest szpital. Za tą ścianą tutaj jest szpital. <laughs> Jak oddziały szpitalne, mam nadzieję, że nie położniczy, nie? Oddział położniczy, bo wiecie, nasłuchałbym się tu o facetach tego i owego. No, dobra, trzymajcie się, Andrzej, co dalej, no kochani, do następnego odcinka.
Jak się urządzę, możecie przyjechać. Nawet pole namiotowe mam tutaj. I co? Zawsze widzicie, jaki mam duży salon. Muszę go po prostu tylko jakaś kanapa, telewizorek, coś powkładać. No, jak wiecie, po prostu, no co, wszystko powolutku, powolutku. Kto przyjeżdża, dać znać, możecie im przywieźć jakieś przyprawy, których tutaj nie ma, albo są, albo kosmiczne pieniądze. Także <laughs> majeranek, pieprz czarny, grubo zmielony, nie miałko zmielony, grubo zielony, do kiełbasy wiejskiej, majeranek, pieprz ziołowy, to jest takie moje najbardziej potrzebujące przyprawy. Dobrze, trzymajcie się. Andrzej, co dalej? Jadę na o, jeszcze tam swój domek pani Krysi. No, także ja pani Krysi bardzo dziękuję za pomoc, za wszystko, za to, że przygarnęła King wsi, no, dała wsparcie, bo miałem już chwilę takie, że po prostu mogłem, już miałem wyjechać. Sykichor ze względu na brak tego, wiecie, prądu, brak światła, brak wody, brak internetu i walczyłem ze sobą, ale mówię tak, no prąd okej, jakieś wezmę baterie słoneczne, to coś zrobię, no. Bez prądu jest ciężko, bo i Wi-Fi mi jest potrzebne, internet potrzebny do pracy, no woda, no dobra, nabiorę w baniakach i tak mówię, ale tu jest jednak spokój, tu jest spokój, cisza, akurat w tym miejscu, wymarzonym miejscu. Mam nadzieję, że nie porodówka, tak jak powiedziałem, no i tyle. Czekajcie na następne odcinki, zaczynam nagrywać od nowa, także będzie się działo, mam nadzieję, będzie się działo. Trzymajcie się. Andrzej, co dalej? Może jutro coś wam wrzucę.